Jest. Witam serdecznie. Dzisiaj można powiedzieć ostatnia online lekcja projektu Pozytywna Energia Aktywności Sportowej dla dzieci i młodzieży szkolnej. Jest trudny okres znowu, jesteśmy w tej pełnej izolacji. Dzisiaj to jest mój będzie trzeci trening. Jako że mam licencję, nie powiem jak i skąd, to mogę trenować na stadionie, biegać, ale miałem już wejść na salę, na fitness i niestety do 17 stycznia nie możemy. Dzisiaj dla Was moja propozycja, powiem uczciwie, po świętach troszeczkę mnie przymuliło psychicznie, gdzieś ta fala jest, już dzisiaj się czuję świetnie, bieg z córkami, byłem też na takim drugim treningu, no i teraz mój ukochany taki fitness, to jest oczywiście mój, nie ma to nic wspólnego z żadnym układem fitnessowym w klubach, jest to mój, z jednej strony jest to terapia psychologiczna, tak powiem, żeby się odstresować, z drugiej strony oczywiście cały czas ćwiczę. Mam koszulkę założoną dzisiaj 60 lat, rzeźbię swoje ciało, ja mam już więcej niż 60 lat. To jest koszulka, którą odpakowałem dzisiaj po urodzinach. Jak kończyłem te 60, to jest chyba Zakład Aktywności Zawodowej dla osób niepełnosprawnych w Wodzisławiu. Oni mi ją dali, więc dzisiaj ją rozpakowałem i dzisiaj w niej będę ćwiczył. Jeśli chodzi o seniorów, nie polecam deski, więc jeżeli chcecie powtórzyć te ćwiczenia, to tylko i wyłącznie wolno, na sucho, nie tak jak ja, w taki sposób rytmiczny i te ćwiczenia można sobie w domu powtarzać. Młodzież proponuję, jestem jak wy, młodzi gniewni, ale proponuję nie wygłupiać się w Sylwestra. Słuchajcie, policjanci to też ludzie, oni wykonują swoją pracę, nie są z rodzinami w domach i nie warto po prostu im w tym wszystkim przeszkadzać, szaleć. Można w domu tak jak ja, wariuję, jest godzina jeszcze normalna, więc muzyka może iść trochę głośniej i z pożytkiem emocjonalnym i z tym pożytkiem tej aktywności ruchowej w moim wieku, no trzeba jednak ćwiczyć, żeby być w takiej formie, warto ćwiczyć. No to co, miłej zabawy, zaczynamy. Tak, panie Janku, jedziemy. Tu czy tu? Gdzie to było? Dobra. I na początku relaksik. Moja deska. Każdemu młodemu polecam taką deskę w domu. I rozgrzeweczka mała, zaczynamy. Raz. Oddychanie. Dwa. I 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Zaczynam od główki. Wyluzować.
You were the shadow to my light. Did you feel
Do przodu.
another star? You fade away, afraid our aim is out of sight.
Do tyłu. W prawo, w lewo.
Wanna see you.
Ostrzały.
Where are you now?
Do przodu.
Where are you now?
I woreczki zaczynamy. I raz, dwa krążenia, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i do tyłu. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9 i 10. I znowu chodzimy. Raz i raz i dwa i zabawa. 3, 4, 5, 6.